Kiedy Ömer dowiedział się, że Ayse chce wyjechać za granicę, postanowił działać.
W trzysta dziewięćdziesiątym odcinku Więźnia Miłości Ayse z mężem i córką wrócą do rezydencji.
Sprawdź, co się wydarzy w trzysta dziewięćdziesiątym odcinku serialu Więzień Miłości. Zehra Hazal Subasi wymyśliła plan, w jaki sposób zmiękczyć serce Ömera Erkan Meriç.
Kiedy dowiedział się, że Ayse Yaprak Durmaz chce razem z Nihatem Aykut Iğdeli i Asją Nisa Sofiya Aksongur wyjechać za granicę, poczuł, że musi ją zatrzymać.
W trzysta dziewięćdziesiątym odcinku serialu Więzień Miłości Ömer prosi Ayse, by została w domu.
Obiecuje, że zaakceptuje jej spotkania z matką. Babka Bahszende nie jest z tego powodu zadowolona.
Jej zły nastrój potęgują niespodziewane odwiedziny ciotki Hatice, która przyjechała do Zehry.
Koray Halit Erman Ersoy odkrywa, że Ipek jest niewinna. Odwiedza ją w cukierni Aysel i namawia do powrotu do pracy.
Kiedy Koray wychodzi, Aysel sugeruje dziewczynie, że powinna skorzystać z oferty Koraya.
Po rodzinnej kolacji Ömer przy wszystkich dziękuje Zehrze za to, że dzięki niej pogodził się z siostrą.
Więzień miłości odcinek trzysta dziewięćdziesiąty, czwartek, siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku o godzina siedemnasta dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.